Szybkie palce. Idziesz?
Tak.
Siemanko, z tej strony Piotrek i witam Was na kanale MotoSzop. Razem z moją małżonką Martą ruszyliśmy w trzystukilometrowe kółeczko. Odwiedziliśmy po drodze Szczecinek, Borne Sulinowo, Czaplinek, a stamtąd przejechaliśmy się drogą wojewódzką sto sześćdziesiąt trzy w kierunku Połczyna Zdroju, czasami zwaną przez niektórych, albo nawet i zwaną przez niektórych Połczyńską Szwajcarią. Stamtąd ruszyliśmy w kierunku Polanowa i dalej niespodzianka po drodze do domu, o której nie wiedziałem, że istnieje, bądź o istnieniu zapomniałem. Jeśli tutaj jesteście, zostańcie do końca, zostawcie jakiś ślad po sobie, łapkę w górę bądź komentarz. Będzie mi bardzo miło. Zapraszam do oglądania. Jadąc w stronę Szczecinka, mijamy Biały Bór. Jest to dla mnie niezwykle sentymentalna miejscowość, ponieważ po prawej stronie właśnie mijamy moją dawną szkołę średnią. Funkcjonuje ona obecnie jako oddział przygotowania wojskowego, mają klasy policyjne, wojskowe, ratownictwo, więc nowa młodzież znajdzie na pewno coś dla siebie. Aczkolwiek przejeżdżając przez Biały Bór, pomimo tego, że szkołę średnią skończyłem już ponad dziesięć lat temu, czas tam stanął w miejscu. No i wjechaliśmy do Szczecinka. Po lewej stronie paluchem pokazuję na gmach sądu rejonowego, ponieważ jestem fanem czerwonej cegły i budynków w podobnym stylu. Naszym pierwszym celem jest park znajdujący się przy Zamku Książąt Pomorskich, który leży nad jeziorem, gdzie znajduje się między innymi wyciąg do nart wodnych oraz tramwaj wodny. Fajna alternatywa, żeby pospędzać jakoś czas. <laughs> Japoński turysta. <laughs> Tysiąc zdjęć.
Ale ekstra.
No.
Dobra, nie potrafię. Nie posiony.
Nieposionym.
Okej.
Jako przypisujący się do kategorii kawoszy udaliśmy się na Starówkę, na dobrą kapuczynę do Sowy oraz rogala bydgoskiego. Stamtąd wracamy do motocykla i startujemy dalej w kierunku Bornego Sulinowa. Wjeżdżając do Bornego Sulinowa nie sposób jest nie zauważyć militarnego charakteru tej miejscowości. W latach trzydzieści trzy trzydzieści dziewięć Trzecia Rzesza wykupiła tam część terenów i wysiedliła z nich ludność, ponieważ tworzyli bazę wojskową oraz poligon w okolicach wsi Linde. trzydzieści cztery trzydzieści siedem utworzono wał pomorski, a w trzydziestym szóstym wybu-, skończono budowę miasteczka militarnego dla szkoły artylerii Wehrmachtu, którego otwarcia dokonał sam Hitler. Kurde, jak on wygląda, nie? O. Ale wszystko ten, wszystko pozakręcane. <laughs> Tu się nie wejdzie. <laughs> No, chyba nie. <laughs> Chyba rzeczywiście nie. Na początku czterdziestego piątego roku żołnierze niemieccy opuścili miejscowość, a następnie zajęła ją Armia Czerwona, podtrzymując jej militarny charakter. Utworzono tam doskonale strzeżoną bazę północnej grupy wojsk. Obszar Bornego w czterdziestym piątym formalnie został włączony do Polski, ale w ewidencji gruntów figurował pod nazwą Tereny Leśne. To faktycznie był on oderwany od struktury terytorialnej kraju. Ciekawostką jest to, że nieopodal Bornego Sulinowa na zamkniętym terenie w Brzeźnicy znajdował się jeden z magazynów radzieckiej broni nuklearnej, która była przechowywana na terenie Polski. Według planów operacyjnych przeznaczona była ona do użycia w czasie wojny z Zachodem, również przez polskie wojsko. W okolicznych lasach do dziś pozostały schrony po przewoźnych wyrzutniach S S dwadzieścia.
Do dwunastego października dziewięćdziesiątego drugiego roku wojsko radzieckie ostatecznie opuściło Borne Sulinowo, a było to piętnaście tysięcy żołnierzy kontyngentu szóstej Witebsko-Nowogródzkiej Gwardyjskiej Dywizji Zmechanizowanej Armii Rosyjskiej.
Droga wewnętrzna.
W kwietniu dziewięćdziesiątego trzeciego miasto zostało przekazane polskim władzom cywilnym.
Wiesz co? Przejedziemy się, zobaczymy. Uwaga, będzie kopnięcie. Przejedziemy się, zobaczymy, jak to ten. Jak to... Jak to wygląda.
Dzień naszej wycieczki przypadał akurat na ostatni dzień zlotu militarnego w Bornem Sulinowie, z którego pewnie większość z Was kojarzy tę miejscowość.
O, dobra, to jest.
Po samym Bornem jednak warto jest przejechać się rowerem, motocyklem bądź troszeczkę pospacerować i najzwyczajniej w świecie się w nim pogubić.
Tak.
Znajduje się tam jeszcze wiele, wiele więcej ciekawych rzeczy, o których można przeczytać w internecie, aniżeli to, co pokazaliśmy tutaj w filmie.
O, tu jest przejście. Widzisz? Muzeum Przejażdżki czołgiem, sklep militarny. No, wszyscy się zbierają. A tu masz o bunkry. Dobra, myślę, że jedziemy tutaj. I się zakręcimy, nie? Dobra, tam nie będziemy się jeździć.
Z Bornego Sulinowa sprawnie przemieszczamy się do Czaplinka, który leży nad Jeziorem Drawsko.
Wygląda aleja wygląda.
Jest to największe jezioro Pojezierza Drawskiego. Nad jego brzegami leży właśnie Czaplinek oraz kilka innych miejscowości letniskowych jak Stare Drawsko, Kluczewo, Uraz, Warniłęk, Piaseczno i Siemczyno.
Dobra.
Warto się tam zatrzymać, zobaczyć pomnik papieża oraz pohuśtać się chwilę na huśtawce.
Sobie. Opa. Co my tu mamy? Gdzie my tu jesteśmy? Gdzie my tu są? Możemy tam się spróbować wjechać. W cieniu? Ja myślę, że w cieniu będzie dobrze tutaj.
Są huśtawki.
No fajnie.
Jest do przodu tego.
Startując z Czaplinka, przejeżdżamy kilka kilometrów do Starego Drawska. Znajdują się tam ruiny zamku Joannitów, zamku Drahim. Zamek został wzniesiony w latach tysiąc trzysta sześćdziesiąt do tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć. Ruiny zamku w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku zostały wpisane do rejestru zabytków. Zamek można zwiedzać dookoła, a jeżeli ktoś jest zainteresowany, bilet wstępu do wewnątrz kosztuje dwadzieścia pięć złotych. My odpuściliśmy i jechaliśmy dalej. Ej, no naprawdę warto dla samego widoku.
Patrz, można wejść.
Startując spod zamku w kierunku Połczyna Zdroju, będziemy przemieszczać się drogą wojewódzką sto sześćdziesiąt trzy, zwaną Połczyńską Szwajcarią. Sam start spod zamku i przejazd przez miejscowość jest naprawdę urokliwa, ponieważ po lewej i po prawej stronie znajduje się woda. Miałem wrażenie przebywania przez moment na Mazurach. Niestety na nasze nieszczęście droga, o której mówimy, była akurat w remoncie, więc chyba będzie warto tu wrócić dopiero za jakieś Dwa lata, kiedy jej remont zostanie już ukończony i będzie można w pełni cieszyć się porządnym asfaltem. Z Połczyna Zdroju kierujemy się w stronę Polanowa. Polanów chyba nie trzeba nikomu mówić, wszyscy będą kojarzyć ze zlotów motocyklowych. Droga do Polanowa wiedzie przez dosyć kręte odcinki, na których można spotkać wielu motocyklistów schodzących na kolanko. My niestety nie próbujemy takich numerów. Chyba za krótko jeździmy. Kierując się dalej w stronę domu, dojeżdżamy do następnej zupełnie nieplanowanej atrakcji tego dnia. Jest to elektrownia wodna w Żydowie. Nie wiem, czy zapomniałem o jej istnieniu, czy też kompletnie nie wiedziałem. Jej zbiornikiem górnym jest Jezioro Kamienne, zaś zbiornikiem dolnym Jezioro Kawiecko. Świetne miejsce, żeby się zatrzymać, przejść na krótki spacer, zrobić kilka zdjęć oraz podziwiać z góry panoramę dookoła.
Ale super.
Ej, weź ją przestaw tamten. To jest elektrownia. Przejdziemy się?
E...
To szybciej przepłynie na drugi brzeg.
<laughs> To nie harcerstwo. <laughs> Także opa. Tak oto wygląda. O mój Boże, ale widok. Same te rury sprawiają wrażenie, jakby można było wjechać tam ciężarówką. Mają długość czterystu sześćdziesięciu siedmiu metrów, a średnicę pięciu metrów. Naprawdę fantastyczne miejsce, żeby się na chwilę zatrzymać, rozprostować nogi i ruszać dalej. Skąd po zakończonym spacerze tak też czynimy i startujemy w kierunku domu. Dzięki za to, że zostaliście do końca, za to, że obejrzeliście i przepraszam za to dukanie, do którego nie byłem przygotowany. Trzymajcie się, dzięki, cześć.